Miniatury, czyli portrety niewielkich lub bardzo małych rozmiarów, znane są od wieków. Nazwa wywodzi się z łaciny, od słowa minus, czyli mały. Bywały dowodem przyjaźni, miłości, wspomnieniem o bliskim zmarłym, ale także malowane przez zręcznych artystów stawały się bogatym prezentem na królewskich dworach. Wykonywano je nie tylko w tradycyjnej formie, ale także jako medaliony lub umieszczano na ozdobnych tabakierkach czy bransoletach. Bywało, że dołączano do nich kosmyk włosów, a wówczas zyskiwały większą wartość sentymentalną. Modne od renesansu, swą popularność straciły dopiero z chwilą rozpowszechnienia się fotografii. Nie bez znaczenia było podłoże, na którym malowano. W XV wieku często były to portrety emaliowane lub malowane na miedzi i blasze, ale z czasem zaczęto używać innych tworzyw. Sięgano po cieniutkie płytki kości słoniowej, masy perłowej i pergamin, by tworzyć maleńkie arcydzieła portretowego malarstwa. Stosowano oprócz wymienionej emalii farbę olejną, gwasz, pastel oraz temperę. Pojawienie się mniej pracochłonnej dagerotypii spowodowało zanik popularności miniatur. Choć to przecież dużo piękniejsza od fotografii forma stosowana przez naszych przodków wysyłania selfie w świat.